Krzysztof Kamil Baczyński, O wolność. Przebudziły się w nas zwierzęta i duchy mleczne się budzą. W dzień podobni jesteśmy złym ludziom. W noc zwierzętom płonącym w cierpieniu. To znów bestiom krzyczącym w rui, to znów cierniom w swych oczach człowieczych. Rozdzielonym, niespokojnym i czułym ciała ciążą jak twarde rzeczy. A na niebie chmur bitwa, łagodna, a na ziemi chrzęst kości i stali. Jakichśmy warg otchłanie całowali, że ssą w nas grób złe i godne. Jak przemierzyć ten lęku obszar, od bojowisk oderzeć nieboskłon? Ludzie źli, ziemia dzika, coraz młodsza dziecko niedobre, co zabija troską. Rozerwały się miłości jak korzenie. Nachmurzone stoją burze drżąc. Tylko jeszcze tchem, co idzie z ziemi, wbiliśmy na oślep harpun rąk, porwani przez wyjący mroków pożar, jak zwierzęta, co za kratą śnią, których pragnień żaden czas nie zmoże.
Krzysztof Kamil Baczyński, Elegia o chłopcu polskim. Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi porzek. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc. I poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło? Dziękuję.
Krzysztof Kamil Baczyński, Elegia o chłopcu polskim.
Oddzielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy w żółte ściegi pożóg. Wyszywali wisielcami drzew płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi twej na pamięć, gdyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Odchowali cię w ciemności, odkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synku, z czarną bronią w noc i poczułeś, jak się jeży w dźwięku minut zło. Zanim padłeś, jeszcze ziemię przeżegnałeś ręką. Czy to była kula, synku? Czy to serce pękło?
Krzysztof Kamil Baczyński, Zwycięzcy. Wiersz z 1943 roku. Wiatr szeroki nam czoła obliże, jak lew westchnie i przestrzeń wydmie ponad nami, a jeszcze wyżej łuna świśnie ogromnym skrzydłem. Głowy nasze, owoc upalny, rozszalałe włosów płomienie, deszcz omyje jędrny i walny, aż się do snu schylą na ziemię. Jeszcze chleby, jabłka jak księżyc, stół sosnowy zalegną kołem, dłonie szorstkie tak nieporęczne, chleb przełamią z Bożym Aniołem. A na skronie, gdy sen nas tłumi, gdy będziemy znów ludzie prości, blask nam spadnie i ten zrozumie, żeśmy w wierze doszli miłości.